W Lublinie w cieniu uchwalenia Z P I dla Górek Czechowskich zapadła druga pozytywna decyzja środowiskowa dla kolejnej spalarni śmieci – Elektrociepłownia Zadębie. Nawet nazwę trzeba było zaskarżyć, bo nie odpowiada wnioskowanej działalności i jest klasyczną ekościemą. Zajęło się tym Towarzystwo na Rzecz Ziemi. Trzecia spalarnia Megatem czeka w kolejce. A mieszkańcy? Muszą z własnej kieszeni finansować skargi, by bronić prawa do zdrowia. Paradoks polega na tym, że najpierw z publicznych pieniędzy wydaje się decyzje, których nikt nie akceptuje, a potem społeczność musi je zaskarżać. Dlatego potrzebne jest realne wsparcie Stowarzyszenia Ekologiczny Lublin, które broni miasto przed zabetonowaniem, smogiem i toksynami. Emisje spadają, a stężenia nie. A miasto planuje kolejne dziesiątki ton pyłów i rakotwórczych W W A. Czy naprawdę mamy za to płacić z dwóch stron? Numer konta bankowego i szczegóły na grafikach i w opisie rolki.